Moi kochani, biorę was w wielką sielankę, w reguły mariańskie. Mamy za sobą już 4 reguły. Zasypianie w Bogu, budzenie się w Bogu, jedzenie w Bogu i post. Dziś praca w Bogu. Niesłychanie wielki podręcznik, choć taki cienki, życia ascetycznego dla was. Zachowując rytm życia codziennego, nie zwalniając nas z żadnych obowiązków, z pracy, zadań, Bóg tworzy przez Maryję nowe pokolenie, nowy zakon. Córko, mówi Maryja, będę mówiła o moim życiu, ale tak, abyś ty była zdolna naśladować mnie we wszystkim. Moje serce było przepełnione miłością, a umysł wpatrywał się w tajemnicę Boga. Jest to ogromna radość, łaska, że cały dzień ci mija z Bogiem. Wszystko odnosisz do Niego, człowiek płonie. To jest coś nieprawdopodobnego. Cokolwiek wykonujesz co jakiś czas, Panie, dzięki. Panie, to przez Ciebie. Bo jak zaczynamy rano, jak się człowiek wyćwiczy, to jest cudowne. Boże mój, spraw i później mówisz, Natanek, kim jesteś? Niczym. Kto cię obudził? Bóg. Kto ci daje Bóg? Kto ci daje dzień? Pan Bóg. Dzieci. To już od razu ustawiasz siebie w szablonie. Duchu Święty, będą kolejne wyzwania. Nie wiem, co dzień da. Daj łaskę. Aniele stróżu, cześć. Mario, kocham cię. Święty Piotrze, idziemy. Takie proste akty jeszcze w łóżku. Nie, że od razu mam sąd, mam biuro, mam sprawę. Rozkleimy się. Jak się nie przykleimy do Boga przy starcie dnia, nie ma szans. Jest tyle spraw, jest tyle interesów, a ta cywilizacja robi tylko jedno, by nas zagonić na śmierć. Mnożą się instytucje, załatwienia. Dzieci dziś, żeby załatwić jeden papier. Dochodzimy już do absurdów. Tej sprawy od tego podatku nie ma. Ale jak tego nie zgłosisz do urzędu, a robisz przepisanie, masz mandat. Rozumiecie? To jest absurd za absurdem. To skoro jest taka ustawa, no to po co ma klient? Nie, on leci do, melduje, a tam zapłacisz kolejną opłatę, dzieci.
To jest jedno wielkie zaganianie. Żeby załatwić jedną sprawę, taka ilość papierów. Dzieci, to jest coś nienormalnego. Dlatego nie ma czasu w ciągu dnia na Boga. Jak się nie przykleisz, później nie ruszysz pacierzem, chłopie, nie ma szans. Zagonią księdza, dyrektora, matkę, ojca, bo to się zajęcie za zajęciem kończy. Nagadali wam, że jak będziecie na emeryturze, na rencie, że będziecie mieli czas wolny, więcej czasu. Dzieci, wiecie, co nam się nie ma. Jest dwa razy gorzej z czasem, niż było, jak się pracy było. Pośród codziennych czynności życia możliwe, mówi Maryja, jest trwanie w zjednoczeniu z Bogiem myślą i sercem. Dlatego żyjemy w takiej wspólnocie, że nam jest łatwiej. Bije dzwon na 12, zatrzymasz się, odmówisz Anioł Pański. Chcesz przylecieć na koronkę na 15, nigdy na nikogo nie krzyczę. Jest to czas, kiedy możesz się znowu styrknąć się z Panem Jezusem. Lecisz po pracy z obory, każdy tu przechodzi. Możesz przyklęknąć albo na 2 minuty wejść. Panie, znowu jestem przy Tobie. Przylecę znowu, jak pójdę po południu. Mamy wszystko pod nosem. Nasz wieczernik jest na głównym szlaku komunikacyjnym między Górnym Zamkiem a Podzamczem, ogrodami Matki Bożej i naszym gospodarstwem. Zauważyliście? Tu się wszystko macie. Jakie pustelnia ma szczęście, ma Pana Jezusa pod nosem. Dlatego Matka Boża mówi, jest możliwe życie z Bogiem w zjednoczeniu sercem i, moi drodzy, myślami. Taki stary film o Józefie z Kupefurtu, kiedy był najpierw braciszkiem i się owcami zajmował, w gnoju siedział, jeszcze z owieczkami, moi drodzy, spał. On żył tam niebem. Brat, który mu dokuczał, kiedy tam chciał mu porwać jedno sakramentalium, przed którym się modlił, nagle doświadczył, że Bóg do niego mówi, pada na kolana. W oborze, bo tam w tym sianie leżał święty braciszek, później przymuszony przez biskupa stanie się księdzem, tępy jak nóż wygrzebany po 100 latach z ziemi i stanie się źródłem, moi drodzy, nawrócenia wielu.
Od pierwszej chwili, w której otwierasz oczy, aż do ostatniej, w której je zamykasz, staraj się trwać myślą i sercem przy Bogu. Nie tylko skierowując ku Niemu swoją modlitwę, ale skierując ku Niemu każdą swoją intencję. To jest duża nasza praca. I cokolwiek podejmę, idę plewić kwiaty, Panie, oddaję to Tobie. Idę prasować, idę robić z medalikami. Ksiądz mi Piotr znowu kazał przeprowadzić katechezę uzupełniającą. Idę i to Bogu oddaję. Panie, skoro tu ktoś przybył, a ja mam to prowadzić, Ty wiesz, o co chodzi. Pokieruj. Od pierwszej chwili po przebudzeniu staraj się patrzeć zawsze w górę i pamiętać, po co żyjesz. Kto ci dał życie, jak wielką wdzięczność i miłość winna jesteś Bogu. Dlatego często dziękujcie Panu Bogu. Dziękujcie za otrzymane łaski. To jest coś nieprawdopodobnego. Ja Panu Bogu za każdego z was codziennie dziękuję. Za wszystkie zdarzenia, co przychodzi. Wiecie, jaki jest dla mnie cudowny czas pustelnia? Wielu z zewnątrz patrzy, suspens za księdza. Ten problem dla mnie już kompletnie nie istnieje. Jest mój Bóg i niebo i kto chce wskoczyć w ten pociąg, z radością zapraszam. A że w prawnym odosobnieniu od Kościoła, w ciągłym biczowaniu, skoro łaska ma trafić do innych, to dzieci, ja też muszę karku nagiąć. Proste. Będziemy sobie odpoczywali już przy 20 stacji w niebie. A to tak niedaleko, dzieci. To już tak bardzo niedaleko. To tak w zasięgu ręki. Popatrzcie na cyfrę swoich lat. To tak blisko. Ja patrzę na siebie, dzieci, to już jest tuż za drzwiami. To już jest tuż za drzwiami. Pamiętaj o wszystkich tabernakulach świata i zadość uczyniaj za wielkie opuszczenie Boga. Bo jeszcze są setki tysięcy kościołów na świecie. Ale Pan jest sam. Do jakiego dramatu doszło, że kościoły, które miały być miejscem otwarcia, są dziś pozamykane wszystkie. Biskup Tarnowski nakazał pootwierać wszystkie kościoły.
Obecny. Kazał różaniec pół godziny przed mszą świętą. Na ile wykonają tę cudowną i błogosławioną myśl? Skierowując nieustannie Twoje serce ku Jezusowi, przynosisz wielką pociechę Jego samotnemu sercu. Proszę, abyś starała się wszystko czynić z Nim i dla Niego. To takie ogólne wprowadzenie, bo później na tym będzie Matka Boża tworzyła w nas ideę domku nazaretańskiego. Nagle okaże się, że Ty będziesz budował z Trójcą Przenajświętszą, czy Ty będziesz budowała rodzinę świętą. Bo Matka Boża chce Cię wprowadzić na swoje miejsce. Dzisiaj chcę nauczyć Cię pracy. Praca, niezależnie od tego, czy jest pracą fizyczną, czy umysłową, pochłania bardzo wiele czasu i pozostawia tym czynnościom samym sobie, pozostawiona tym czynnością sama sobie może być nawet zmarnowanym czasem. My to zjawisko nazywamy pracoholizmem. Jeśli żyjemy praca dla pracy, to dzieci jest to czas zmarnotrawiony, bo są jeszcze rodzina, jest jeszcze Kościół, jest jeszcze ojczyzna, jest jeszcze człowiek. Bo przy naszym zagonieniu tych punktów, które przed chwilką wymieniłem, praktycznie nie widzi się. Przyszła demokracja, przyglądnij się. Prawo mówi o 8 godzinach pracy. W ilu to punktach jest przestrzegane? 10, 12. A jak mnie uczono w szkole, jak to ludzi mordowali, jak dziś młodzieniec pracuje 10-12 godzin, łącznie z sobotą, to co mu zostanie w niedzielę? Umierać z boleści, bo kiedyż odpocznie? Kiedy dojedziesz do pracy? Kiedy wrócisz, to jest 14 godzin. Kiedy spanie? Kiedy cokolwiek, dzieci? Nie zauważy, co z nami zrobiono? Więc praca pozostawiana tym czynnościom, czyli praca dla pracy, w samym sobie może być nawet zmarnowanym czasem. Umysłowo jesteś wielkim wykładowcą, na uczelni pracujesz. W swoim gabinecie zostajesz po pracy. Do domu przychodzisz, cześć, albo się nie odzywasz, wchodzisz znowu w komputer i znowu pracujesz. Bo ważny artykuł, bo trzeba mieć punkty w KBN-ie, ministerstwo co chwilę przysyła kolejne wytyczne, więc dziś na uczelni już jest tak, bo spotkałem się z znajomym jak z lekarzami, że zamiast lekarze leczyć, wypisują tylko procedury, tak prowadzi, więc na dokument pochłania powiedzmy średnio 10 minut związanych z pacjenta, więc pacjentowi zostaje minuta na obsługę.
Więc trzeba się teraz gwoić, troić, co... Kto te papiery przegląda, rozumiecie? Tylko przy nieszczęściu, bo to jest... Wtedy grzebią coś tam. Praca, mówi Matka Boża, jest święta, jeśli jest ofiarowana Bogu i wykonywana z miłością dla Niego. Bo dziś zapadło nasze młode pokolenie na co? Nie chcą pracować. Nie chcą podjąć się znowu wysiłku. Mamy drugą skrajną, ogromną chorobę. Część pracuje nieprawdopodobnie, a część przebywałaby cały czas w łóżku i wannie. Matka Boża mówi o zjawisku ofiarowania pracy Bogu. Zaczynaliśmy kosić z tatą, zawsze był znak krzyża. Pracowaliśmy w lesie, moja, twoja, zawsze był znak krzyża. Nic nie mówił, ale to wszystko zostało we mnie, rozumiecie? Budził się do życia, zawsze był rano okrzyk. Najpierw zmówmy pacierze. To było dla mnie zawsze piorunującym, kiedy tato przy swoich nerkowości, mamy kopania czy inne prace, przyjeżdżają furmany, nie zmówił pacierza. Nagle cisza. Kilka minut ciszy. My wiedzieli, tata się modli, więc nikt nie ruszył. Czekał na sygnał, bo on nie, że pacierz nie zmówił. Zmówił, wychodził, maszyna rusza. I praca wykonywana z miłością dla niego. Mamy tu relikwiarz świętej błogosławionej Anieli Salawy. Służebnica. Wykorzystywana. Najgorsze prace wykonywała. Wszystko dawała Panu Bogu. Dziś jest na ołtarzach. Jakie świadectwa o niej piszą jej spowiednicy i co się działo, kiedy ona już umarła, jakie było poruszenie w Krakowie. 42 lata, dzieci. Jedna z tysięcy kilku służących w Krakowie. W tym samym czasie moja praciotka też rozpoczynała, Maryśka, w Krakowie przygodę służącej. Tamta umiera, a ta zajmuje jej stanowisko. O mojej ciotce, dzieci, nic nie jest głośnego. Kto słyszał o ciotce Maryśce? Praciotce.
Niezależnie od specyfiki pracy, czyli rodzaje, funkcje, czy jest ona służbą innym ludziom bezpośrednio, czy pośrednio, zyskuje wymiar inny, kiedy jest ofiarowana Bogu. Zaczynacie palenie w piecu, dzień pracy u mnie. Ćwiczmy się w tym. Panie, Tobie to ofiaruję. Pierwsza więc i najważniejsza zasada dotycząca pracy to przystępowanie do niej po uprzednim ofiarowaniu. Więc tego proszę mnie uczyć. Czy ksiądz, będziemy się Panie Rysia pytali, czy gdzieś idziemy grabić, a księże ofiarowali mi tę pracę? Zatrzymujemy się, krótka modlitwa. Żądajcie mojego błogosławieństwa, czasami was przy wielkich pracach błogosławię, modlę się. Nie zaczynajmy pracy bez ofiarowania Bogu. Mamy stracony czas. Podczas tej krótkiej modlitwy proście Ducha Świętego, abyście wykonywali tę pracę zgodnie z Jego wolą. Czyli mamy krótką modlitwę i prosimy Ducha Świętego, abyśmy tę pracę wykonywali zgodnie z Jego wolą. Proście o pomoc tym, co może sprawić wam trudność. I to piorunujące zdanie, tak ofiarowana praca jest już modlitwą. Panie Zbyszku, wywozisz obornik, głaszczesz baranka, gotujesz ziemniaki. Pan się tam pracując modlisz. Ale warunek musi być to ofiarowane Bogu. Krótka modlitwa przy starcie. Tak, jak robił to święty Izydor. Moim rolnikom podpowiadam, macie tam figurkę świętego Izydora, tam jest modlitwa. Idźcie przed każdą modlitwą, pracą na gospodarstwo do Izydora i odmówcie tę modlitwę. To już będzie wasze ofiarowanie. A wtedy wy już przyniesiecie łaski całej pustelni. Bo tam trwa modlitwa, a to jest wszystko na pustelni. Jestem Żydem, dzieci. Więc kapitał rośnie. Mamusia przed pracowaniem pomodli się. Pani Ania leci do kaplicy pracować tutaj, pomodli się. Dzieci, no i pustelnia nam płonie. Tak ofiarowana praca, przypominam, jest już modlitwą.
Teraz takie szczegóły związane z Matką Bożą, z pracą. Maria tu wyjaśnia, bo my byśmy chcieli, żeby nam zawsze leżało, stykała praca, nie? A, to chcę. No ale kto pójdzie wymyć kibel, nie? A naszą Sławojkę w lesie? To nieraz widzę maski pozakrywane, gdzieś Chińczycy jakąś bombę chemiczną musi rzucić. Czemu ja taką pracę? A Matka Boża tak to mówi. Zdarza się jednak, że praca, którą przychodzi wykonać, nie jest zaplanowaną i upragnioną. Więc logicznie wówczas wykonywanie jej przynosi wielką trudność. Pragnienie ofiarowania jej może ujść pamięci. Bo to jest logiczne. Gdyby ten ksiądz Piotr znowu mi kazał grabić. I znowu. Zamiast skupić się na ucieczce do Boga, skupiam się na psioceniu na księdza Piotra. No więc siłą rzeczy nie ma modlitwy. Tym bardziej czując niechęć i złość z powodu tej nieplanowanej pracy, trzeba ją wcześniej ofiarować i tym razem usilnie prosić Ducha Świętego, aby odmienił złe uczucia, jakich ta praca nam przysparza. No to nas będzie kosztowało więcej pracy, dzieci. Odrzucenie złych uczuć, jeszcze wołanie Ducha Świętego. Uświadomcie sobie, że właśnie ta praca, skoro przez was jest nieplanowana, jest wolą Bożą, a nie waszą. Dlatego ma większą wartość w oczach Boga i przez jej wykonanie z miłością możecie wiele więcej okazać miłości i wierności Stwórcy. Dzieci, dziś był moment, że było 6 haseł w momencie już. Te po raz pierwszy zachowałem czystość. Nie zadrżało we mnie nic. Ale o 4:00 musiałem się do łóżka położyć, bo byłem jak kłoda. Wytrzymałem nerwowo wszystko. To nie mam, tylko się nawaliło się, nie, że ktoś był zły, tu nie było nic złego. Tylko diabeł wie, znacie mechanizm Grzechyni, że księdza zaczek tylko 15 sprawami naraz i każdy okazuje zdenerwowanie i ma żal. To ja dziś nie wybuchnął. Dzieci, cud. Dziś po raz pierwszy, żem nie wybuchnął.
Ani odrobinkę, żeby mi tu zaiskrzyło. Nie zapaliłbyś papiera od tego, od tych moich nerek dziś czy papierosa. Nie było czym. Spokojnie, za godzinkę, za dwie. Proszę zaczekać. Dzisiaj było tak, panie Andrzejku, o 11 pan ma różaniec, ja mam urząd, muszę lecieć, cyk. Ci wy czekacie, czekajcie, więc kolejna chwila czekam. Nie zrobię, nie da się nic. Ale tego Bogu nie ofiarował. Nie umiałem tego napięcia. Widzicie, tu żem przegrał, bo to mogłem, zebrało się, Panie Boże, no to cześć, sześciu, pomóż, tu Tobie. Tego mnie zrobił. Dlatego rozumiecie, przez 2 lata, co pół roku będę powtarzał regułę mariańską. Musi to wejść w nas. Uświadomcie sobie, że właśnie ta praca, skoro zupełnie przez was nieplanowana, jest wolą Bożą, a nie waszą. Dlatego ma większą wartość w oczach Boga i przez jej wykonanie z miłością możecie więcej okazać miłości i wierności Bogu. Amen. O co Matce Bożej tu dobitnie chodzi, to wam jutro powiem. W takich przypadkach Matka Boża mówi, że wówczas możecie ją ofiarować za coś. Takie i skuteczność tej prośby jest o wiele większa. Bo Bóg wie, jaka jest w tobie adrenalina, jaki wrzątek nerek, jak tam iskrzy. I jak to pokierujemy dobrze, to Bóg nam daje sposobność wyproszenia wielu łask dla siebie, czy też, moi drodzy, dla innych. Ale o tym będę już mówił wam jutro. Dzisiaj po wierze w Boga, przypominam, będzie modlitwa wiernych. Korusia tam panów poprosił o pomoc. Ci, co z panów chcą, więc proszę, abyście mi jej nie zostawili samej. Przypominam, modlitwę wiernych czytają u mnie panowie.